Tutaj produkt, o którym nie powiedziałam, a jest bardzo popularny i często zdarza się, że go kładziemy, mianowicie jest to wykładzina. Jeżeli chodzi o wykładzinę, to mamy tutaj bardzo dużo wykładzin. Mamy te wykładziny, które są w takich kawałkach i możemy je kłaść, raczej rozwiązanie biurowe. Ja wolę w pomieszczeniu jednak robić wykładziny na całej powierzchni, jednak kładzione z rolki. Mamy teraz super rozwiązania, jeżeli chodzi o wykładziny, bo są tak zwane wykładziny na przykład napinane, nie musimy ich kleić do podłoża, możemy je napiąć między ścianami, co jest super rozwiązaniem, jeżeli będziecie chcieli wymieniać tą wykładzinę, bo nie musimy tego odlepiać, nie musimy tego kleju skrobać, a widziałam, jak wygląda klej spod wykładziny czasami. Naprawdę rozwiązanie napinanej wykładziny jest super pomysłem. I mamy chyba wszystkie kolory i, i wszystkie możliwości na rynku, które są, żeby mieć tą wykładzinę, bo nawet producenci gwarantują to, że damy im nasz wzór i oni nam go wyprodukują. Więc rozumiecie, w tym przypadku wyobraźnia nie ma granic, więc jest to produkt super uniwersalny. Jego odporność też jest wysoka, zależnie oczywiście od jakości, bo są wykładziny, które wylejemy cokolwiek i już nigdy więcej się tego nie pozbędziemy. Ale są w tej chwili wykładziny na rynku, które możemy nawet kłaść w restauracjach. Posłuchajcie, w restauracjach to już jest szczyt, bo nigdy by mi to nie przyszło do głowy. Są wykładziny, które dają gwarancję, że ten ich produkt się tam sprawdzi. Więc zależnie od parametrów, myślę, że te wykładziny spokojnie możemy używać i traktować je jako odporne materiały, jeżeli oczywiście producent nam zagwarantuje te parametry. Moim zdaniem wykładzina nie jest do końca produktem, który jest dobry na przykład przy małych dzieciach albo przy zwierzętach, bo wiadomo, kreatywność dzieci może zniszczyć każdy produkt, a za to zwierzęta, no to sierść, no to wszystko to, co z zwierząt zostaje, a czasami to, że jakieś zwierzątko nie utrzyma po prostu i na przykład skorzysta z toalety na naszym dywanie. Więc są to rzeczy, które na pewno trzeba wziąć pod uwagę. I myślę, że też wykładzina, niektórzy kładą wykładziny na ogrzewanie podłogowe. Ja też nie jestem fanem kładzenia na ogrzewanie podłogowe, jednak uważam, że to jest tak samo jak z deską warstwową, że to trochę zabiera nam ogrzewania i trochę podwyższa rachunki. Oczywiście jak chcemy to zrobić w jednej sypialni, to myślę, że nie ma problemu, ale warto się nad tym zastanowić. Na pewno jest to produkt, który może być eko, bo są świetne wykładziny, na przykład wełniane, które są w stu procentach naturalnym produktem.